Czy jestem słyszalny? Tak. Proszę Państwa, chciałem się odnieść do, do objawów neurologicznych poruszanych w poprzednim bardzo dobrym wystąpieniu. To objawy mogą być ostre w okresie do trzech, czterech tygodni i one są dość łagodne, bo dotyczą smaku i węchu, które ustępują, i oraz bólów głowy, czy takiego ogólnego rozbicia, no i podejścia lękowo-depresyjnego. Gorsze są te objawy w okresie, w okresie chronicznym choroby, bo one dotyczą tutaj udarów mózgu, bo te zmiany w mózgu są spowodowane z jednej strony mechanizmem zatorowo-zakrzepowym, z drugiej strony uszkodzeniem śródbłonka i udarami krwotocznymi. To jest jednak bardzo poważny problem. Na początku zresztą jeszcze rok temu sądziliśmy, że będzie tych udarów mniej, bo po prostu mniej ludzi się wtedy zgłaszało do, do szpitali, stąd była zmniejszona liczba w ogóle incydentów sercowo-naczyniowych. W tej chwili wiemy, że to jest poważny problem i ono dotyczy około, on dotyczy około dwóch procent chorych po, po przebytej infekcji, po przebytej infekcji nieraz bezobjawowej. Tu jeszcze jest istotna sprawa tego długiego ogona. Ten długi ogon to jest te, te które, objawy, które mogą się pojawić po, nie tylko po okresie dwunastu tygodni, tylko po kilku latach, czy nawet po kilkunastu latach. Wiemy z, z epidemii SARS-u czy Hiszpanki, że po wielu latach wystąpiły objawy uszkodzenia ośrodkowego układu nerwowego w postaci, w postaci tu, w postaci choroby Parkinsona, w postaci choroby Alzheimera, tych najważniejszych chorób zwyrodnieniowych układu nerwowego. Dlatego ważne jest teraz zaplanowanie także tych takich odległych badań dotyczących po okresie nie tylko kilku miesięcy, czy dwunastu tygodni, czy, czy pół roku, jak, jak w tej chwili jest ostatnia publikacja z Oksfordu objawów pół po pół roku po infekcji i tam były głównie objawy ze strony układu psychicznego, ze strony zespołów depresyjno-lękowych, ale tych właśnie odległych jeszcze zmian, które mogą być po kilku latach od wystąpienia choroby, dotyczących właśnie tych objawów otępiennych, objawów choroby Parkinsona, także i choroby immunologicznych innych, jak i choroby stwardnienia rozsianego. Także tu jest istotna bardzo jeszcze obserwacja tego długiego ogona. Ciągle uczymy się tej choroby i dopiero po kilku latach będziemy mogli się zdać sobie sprawę, jak przeżyliśmy tą, tą infekcję, bo ona może dotyczyć, te objawy długiego ogona nie będą tylko dotyczyły osoby objawowe, ale także tych osób, które przeszły Zupełnie bezobjawowo tą, tą infekcję. Także jak bardzo istotne jest to, żebyśmy się nie, udali, nie dali zakazić, żeby unikać w dalszym ciągu tych możliwości zakażenia, bo to może po wielu latach dopiero być, być, objawić się objawami o, o tych, o tych chorych. Dziękuję.